W jaki sposób steruje się na całym świecie w dużej mierze cenami naszych rolniczych płodów rolnych? Wyobraźcie sobie, że w bardzo podobny sposób, co steruje się obywatelami w kwestii wyborów. Robi się po prostu ankiety i sondaże i zestawienia. Jeżeli chodzi o wybory, to robi się sondaże. Pokazuje się w telewizji kto, co, jak. A jak się to robi w rolnictwie? W rolnictwie robi się, powiedziałbym, nawet prostszy mechanizm, a mianowicie publikuje się w różnego typu czasopismach, stronach internetowych, także gazetach prognozy zbiorów. Wyobraźcie sobie, moi drodzy, że już w grudniu, styczniu, lutym, w marcu mówi się, że na świecie będzie zebrane tyle i tyle ton pszenicy, prognozy zbiorów rzepaku, prognozy zbiorów cukru, prognozy zbiorów poszczególnych gatunków. I wiecie, to jest bardzo śmieszne, bo zobaczcie, za mną jest zboże. Rośnie sobie pszenica. Ja chodząc po tym zbożu, a wydaje mi się, że jestem w miarę ogarnięty w temacie rolnictwa, nie jestem w stanie powiedzieć, ile to zboże wyda plonu. A w życiu na pewno nie opublikowałbym tego na zasadzie cała Polska zbierze tyle i tyle ton pszenicy. Dlaczego? Bo nie jestem w stanie powiedzieć, jakie będą temperatury w nocy, czy będą przymrozki, czy nie, jakie będą opady w kwietniu, w maju, w czerwcu, w lipcu, czy będą gradobicia, czy wystąpią nawałnice przed zbiorem, czy zbiory, a więc żniwa, będą suche, czy też deszczowe. Więc jakim sposobem ja mam prognozować w skali kraju, a już tutaj mówimy Europy czy świata, prognozy zbiorów? Ktoś powie, panie Czarku, no dobrze, ale w takim razie po co to się robi? Właśnie po to, żeby sterować cenami. Zobaczcie, jeżeli dzisiaj sytuacja wygląda tak, że określone jednostki generują informacje pod tytułem światowe zbiory pszenicy, tyle, światowe zbiory ryżu, tyle, światowe zbiory cukru, tyle, to jeżeli macie taką liczbę i jesteście do tego jeszcze kapitałem, który ma dostęp do giełd towarowych, można bardzo mocno szastać i sterować cenami. Jeżeli, a prawie zawsze tak jest, powiecie, Rysiek, my szacujemy, że Polska i Europa w tym roku zbierze o tyle i tyle więcej niż zawsze, to ten Rysiek, który siedzi na giełdach towarowych i ma do dyspozycji ogromny kapitał, może sobie pomyśleć w ten sposób: kurczę, no to jeżeli ja dostaję od mojego kumpla Krzyśka informację, że prognozy zbiorów są rekordowo dobre, to po co ja mam teraz płacić rolnikom za tą pszenicę taką cenę, kiedy po żniwach będzie taniej? Powiecie, panie Czarku, to jest niemożliwe, tak? A ja zapytam, no a jak jest możliwe, żeby ludzie, którzy nie byli na tym polu, i którzy nie są w stanie przewidzieć klimatu z dokładnością do dnia w aspekcie najbliższych 4-5 miesięcy, jakim cudem ci ludzie są w stanie prognozować zbiory? No właśnie, tylko to nie chodzi o prognozowanie zbiorów, tylko chodzi o generowanie informacji. Dokładnie jak z sondażami wyborczymi. Chodzi o to, żeby przekonać ludzi, że ten i ten ma rację, a cała reszta się do tego dopasuje. Powiecie, panie Czarku, no dobrze, ale my, akurat część osób, która mnie słucha, to są osoby spoza rolnictwa i powiecie, co nas to interesuje. Moi drodzy, już wyjaśniam. Jeżeli mamy sytuację, która polega na tym, że nam rolnikom opuszcza się ceny, bo na przykład jakiś koleś od prognoz wystrzeli w kosmos i powie, będzie plus 10% lepiej niż zawsze z płodami rolnymi, to od razu giełda bardzo często nurkuje do dołu, czyli opuszcza się nam jako rolnikom ceny. Ceny zboża, ceny na przykład nasion rzepaku i tak dalej. No i teraz, gdyby zadziałało prawo rynku, popyt, podaż, to teoretycznie wy jako konsumenci powinniście zobaczyć tańszy chleb, tańsze bułki, tańsze oleje. Finalnie masę produktów powinniście w sklepie mieć taniej. Oczywiście tego taniej nie zobaczycie, dlatego że nagle się okaże, że rekordowe prognozy wcale nie mają przełożenia na obniżkę cen. Ale powiem odwrotnie. Jeżeli by się okazało, a to już w ostatnich 10 latach miało miejsce nie jeden raz, że przyjdzie ktoś i powie, prognozy są niepokojące. Miało być tak dobrze w marcu, a przed żniwami okazało się, że do dołu trzeba opuścić prognozy, bo nagle zalało jakiś kraj. Więc oczywiście jest sytuacja tego rodzaju, że prognoza mówi, nie zbierzemy tyle, co chcemy. Nie zawsze jest tak, że wtedy rolnicze towary idą do góry, bo nagle ktoś mówi, no tak, ale na szczęście mamy zapasy sprzed 2-3 lat pszenicy tyle na świecie, rzepaku, cukru i tak dalej, więc waszych cen nie musimy podnosić do góry, bo nie musimy. Więc jeżeli mamy prognozy zbiorów do dołu, to wy jako konsumenci, moi drodzy, po pierwsze, nie zobaczycie obniżki wynikającej z tego, że ktoś jednocześnie powie, że ma zapasy, ale niemal pewne jest, że zobaczycie podwyżkę, bo jest okazja zarobić dodatkowy hajs. Powiecie, panie Czarku, ale po co nam ta wiedza? Już tłumaczę. Po to, że od zawsze, odkąd weszły giełdy towarowe, rolnicy nie wiedzą, my jako sektor nie wiemy, czy mamy towar już sprzedawać, czy nie. Przed nami okres wegetacji, który się już rozpoczął. I tak naprawdę jest to wegetacja, która zaczęła się suszą, dlatego że większość naszego kraju i ogólnie Europy jest na ogromnym deficycie wodnym od ponad 2 lat. I teraz oznacza to dla nas, że my tak naprawdę mamy zagrożone plonowanie. Nie wiemy, co się wydarzy na polu, nie wiemy, jakie będą zbiory, nie wiemy, jak planować inwestycje, nie wiemy, czy mamy brać kredyty, czy nie, bo po prostu po ludzku nie wiemy.
Natomiast jacyś tam ludzie, którzy w życiu nie widzieli wsi, co najwyżej tylko z komputera w monitorze, oni już wiedzą, ile my jako rolnicy zbierzemy. Oni już wiedzą, czy mają nam podnosić, czy nie, bo oni już wiedzą, że będzie lepiej, albo przynajmniej nie gorzej. My tego nie wiemy, ale oni już wiedzą. Mało tego, ludzie spoza rolnictwa, którzy na co dzień są zaganiani, bo też pędzą, żeby powiązać koniec z końcem, tacy ludzie też nie wiedzą, czy będzie żywność coraz droższa, czy nie, bo może by jakiś zapas zrobili, ale skąd mają wiedzieć? Tak naprawdę nie wiemy tego ani my jako rolnicy, ani państwo, my wszyscy razem, czyli społeczeństwo, czyli konsument. Natomiast wiedzą to ci, którzy robią prognozy, bo wiedzą, że na prognozach robi się hajs, że nie trzeba trafić. Ważne, żeby zrobić taką prognozę, która po prostu będzie w stanie zbić ceny, żeby chociaż na 2-3 tygodnie złapać towar taniej. Potem zawsze za 2 miesiące można prognozę opuścić do dołu, żeby rynek powiedział, o Boże, co my teraz zrobimy, przecież nie mamy towaru, a prognozy są gorsze. Co się wtedy robi? Wtedy się nagle ogłasza, ale my mamy kontrakt z rolnikami i możemy ten kontrakt Wam odsprzedać, oczywiście drożej, no bo sami powiedzieliście, że będzie gorzej, że prognozy spadły. W ten sposób zarabiają wszyscy, natomiast najmniej z tego wszystkiego zarabiamy my jako rolnicy, bo właśnie na tym polega ta loteria. Normalnie, gdyby było prawo popytu i podaży, wyglądałoby to następująco. Są jakieś ustalenia cenowe, natomiast w sytuacji, gdy rzeczywiście niestety wydarza się susza albo inna anomalia, rynek reaguje następująco. Towaru jest mniej, więc towar jest droższy. Jeżeli towar jest droższy, to my jako rolnicy, owszem, zbieramy mniej, ale narobiliśmy się przez cały rok na tych polach, więc automatycznie przez to, że towaru jest mniej, jest jego wyższa cena, więc może się okazać, że mniejsze zbiory zrekompensuje nam troszkę wyższa cena. Natomiast ta sytuacja od wielu już lat nie ma miejsca, dlatego że działa to inaczej. Nieważne, jakie są zbiory w Polsce. Ważne, że jakiś koleś gdzieś na świecie wygeneruje informację drogą mailową, internetową, taką czy inną i powie, słuchajcie, okej, Europa nie ma plonów, ale za to Australia, ale za to Ameryka taka czy taka. Tylko, moi drodzy, nas tam nie ma w tych krajach o tych rekordowych zbiorach. Nikt z nas na przykład nie wie, czy tam przypadkiem do farmerów nie mówi się sytuacji zupełnie odwrotnej. Droga Australio, nieważne, że macie suszę stulecia, ale w Europie za to są rekordowe zbiory. I można by powiedzieć, że, uwaga, i to jest pytanie, że nikt z nas nie wie, czy właśnie taka sytuacja nie ma miejsca. Ja sam tego nie wiem, bo musiałbym być dosłownie przynajmniej raz w miesiącu na każdym kontynencie i zobaczyć, co mówią główne media, co mówią główne jednostki dotyczące statystyk, dotyczące prognozowania. Bo żeby się nie okazało, że dokładnie tak właśnie jest, że Nas się straszy plonami z innych miejsc świata, a w tym samym czasie, kiedy u nas zaczyna się susza, w innych miejscach na świecie też jest susza, tylko tamtejszych rolników straszy się czymś odwrotnym, to znaczy mówi się, że w Europie są prognozowane rekordowe zbiory, bo na przykład są rekordowe opady. Nikt z nas tego nie wie, ale proszę pamiętajcie o jednym. Giełdy, a dokładniej prognozy zbiorów, które są wrzucane już od jesieni, jeżeli chodzi o rzepak, o pszenicę, one są potem kontynuowane, powielane. W marcu też były nowe prognozy i mówię, nikt z nas nie wie, jaka będzie pogoda za 2-3 tygodnie. Ja pracuję na modelach, tworząc zalecenia dla rolników i nie mam pojęcia, jaka będzie pogoda za 2-3 tygodnie. Bazuję tylko na prognozach, które mają coraz gorszą sprawczość, coraz mniejszą sprawdzalność. Natomiast ja nie wiem, a oni wszystko wiedzą. Oni, czyli ci, którzy tworzą statystyki, którzy tworzą prognozy. Mówię o tym dlatego, kochani, bo pamiętajcie, że my jako rolnicy i grupa pozostała społeczeństwa w Polsce, czyli zwykły konsument, pan Kowalski, Wiśniewski i Ksiński, który chodzi na co dzień do pracy, bądź ma swoją działalność, bądź na etacie pracuje, nas wszystkich dotyczy cena żywności. Cena żywności bardzo mocno zależy od kapitału, coraz mocniej zagranicznego. Ten kapitał chce jak najwięcej zarobić, więc poluje na te wszystkie statystyki. Natomiast nieprawdą jest, że jeżeli macie coraz drożej w sklepie, to znaczy, że coraz więcej zarabia rolnik. Takiej reguły nie ma. Oczywiście byłoby to uczciwe, że okej, macie coraz droższe masło, dlatego że, macie coraz droższą kiełbasę, dlatego że. Natomiast prawda jest zupełnie inna. Ogromna, wręcz potężna ilość kapitału kombinuje na prawo, na lewo, jak wyciągnąć towar najtaniej od nas, od rolników, nieważne czy nam się urodziło, czy nie, po to, żeby ten towar po maksymalnie wysokich stawkach sprzedać. I nie do końca prawdą jest to, co mówią niektórzy moi ulubieni hejterzy, panie Czarku, ale to jest prawo rynku. Nie do końca, bo prawo rynku to jest relacja między popytem a podażą, czyli początkiem jest to, ile tego towaru na naszych polach się po prostu urodziło. Na naszych, czyli mówię o polach tych tu, w skali gminy, powiatu, województwa czy kraju. Tak to kiedyś działało. Natomiast w momencie, gdy wchodzą prognozy, które nijak się mają do rzeczywistości, bo przynajmniej na razie nie da się tego prognozować w skali makroglobalnej, więc w tym momencie to już nie są prognozy, to już nie jest relacja popyt-podaż, to jest tylko i wyłącznie element spekulacyjny, który ma za zadanie jedno. Od nas wziąć towar jak najtaniej i opchnąć go gdzieś tam na świecie, albo często w tym samym kraju, po leżakowaniu na statku masowym na Bałtyku kilka tygodni bądź miesięcy, jak najdrożej. Efekt jest taki, że my dajemy się w to wkręcać. Kończąc moją wypowiedź, chcę powiedzieć jedną rzecz. Moi drodzy, pamiętajcie, i tutaj zwłaszcza zwracam się do rolników, pamiętajcie, że prognozy niestety są tworzone nigdy dla naszych korzyści. To znaczy my z nich jako tako nic nie mamy, ponieważ jeżeli ja czytam, o kolejnych rekordowych zbiorach na świecie, takich czy innych, a jednocześnie mam świadomość, jak wygląda hydromapa, jeżeli chodzi o Europę, to zastanawiam się, czy ktoś, tworząc te prognozy, uwzględnił, że mamy pogłębiony od 3 lat deficyt wody, jeżeli chodzi o wodę tą, która jest w ziemi. Że tak naprawdę zwiększa się prawdopodobieństwo suszy z tygodnia na tydzień. Że tak naprawdę nie można na okrągło opowiadać bajek o rekordowych plonach, ponieważ my to dopiero wiemy wtedy, jako rolnicy, gdy mamy to zebrane z pola. A mówię o tym, gdyż coraz mocniej czuć jest, jak to prześcigają się coraz to nowsze jednostki pod tytułem nasz raport mówi to, a nasz mówi to, a nasz mówi tamto. Dla mnie jest to tylko i wyłącznie spekulacja, ponieważ obok tego raportu powinno się jeszcze napisać: prognoza co do opadów jest taka. Prognoza co do wystąpienia ryzyka suszy jest taka. Dopiero wtedy ma to sens. Inaczej jest to dla mnie osobiście, dla mnie, to jest moje zdanie, zaznaczam, czysto spekulacyjna informacja, która niestety nijak się ma do rentowności naszych gospodarstw, przede wszystkim tych w Polsce, i która niestety nijak się ma do tego, że ktoś chce, żeby nam było po prostu może już nie lepiej, ale przynajmniej nie gorzej. Pamiętajcie, bo ta sama historia autentycznie działa, jeżeli chodzi o sondaże polityczne. To jest dosłownie dla mnie podobna akcja, czyli wpływajmy na tych, którzy jeszcze czegoś nie rozumieją, nie wiedzą. Tu w sektorze rolniczym chodzi o to samo. Powiedzmy rolnikom, że drożej nie będzie, bo świat tonie w zbiorach, rezerwy są takie, wszystkiego jest full, a na końcu może się okazać, że jest jak z zapasami złota, czy to w Anglii, czy to na świecie, że nagle nikt nie wie, jak to jest możliwe, że kupiliśmy ogromną ilość złota i nie możemy go jednorazowo po prostu sobie ciężarówką zabrać, mimo że jest to nasza własność. Kochani, prośba o udostępnianie tego materiału, bo jest to bardzo ważne. Chciałbym, żeby u nas w kraju ludzie zrozumieli, przede wszystkim rolnicy, ale też ludzie spoza rolnictwa, konsumenci, że naprawdę my nie jesteśmy w stanie prognozować plonów z dokładnością co do 3-2 tygodni, a co dopiero mowa co do 5-6 miesięcy. Kochani, za mną dwie kupy wapna. I tak naprawdę człowiek się zastanawia, które to jest wapno, a które to jest produkt wapnopodobny. Tak jak z czekoladą kiedyś było. Przypominam Wam, bo często niektórzy się pytają, Panie Czarku, ale w jaki sposób Pan gwarantuje pewne kwestie, jeżeli chodzi o dawkowanie wapna, dlaczego Pan wie, że Pan w tym momencie to jest dobre, a to jest złe. Kochani, temat jest prosty. Asystent NPK to jest aplikacja, która robi Wam plany nawozowe, a Hektar Sensor to jest urządzenie, które Wam mapuje kwasowość gleby i tworzy plany wapnowania, czyli plan nawozowy też, ale samego wapna. Do czego o tym mówię? Ponieważ w jednym i w drugim do obliczeń brane są tylko te produkty nawozowe, których producenci dostarczyli na moje własne wezwanie, na moją prośbę, Atest potwierdzony badaniami, jeżeli chodzi o skład i reaktywność. Sam skład jest gówno wart, liczy się skład i reaktywność. Jeżeli byli ludzie, firmy handlowe, różne firmy doradcze, które chciały, poprosiły, żeby ich wapno weszło na moją bazę danych, żeby było w Hektar Sensor, żeby było w Farmerze, czyli w aplikacji w funkcji Asystent NPK, ale te same firmy odmówiły mi podania atestu potwierdzającego reaktywność i skład, albo podawały mi tylko parametry po prostu rzucane z ulotek, to niestety takiego produktu u mnie nie znajdziecie, czyli w aplikacjach i w urządzeniach, które dla Was buduję. Dlaczego? Dlatego, że to jest wróżenie z fusów. Ja daję Wam gwarancję, że dlatego te produkty określone znajdują się, te z wolnego rynku polskiego, w tych narzędziach do pracy, które Wam tworzę, a nie ma tam wszystkich, ponieważ jak ja mogę dać Wam wyniki obliczeń brane z sufitu? Wy macie być pewni, że jeżeli aplikacja Wam pokaże 3,5 tony na hektar, to ma być 3,5 tony na hektar. Że jeżeli Wam aplikacja Hektar Sensor policzy, że to wapno droższe i tak jest tańsze, bo przeliczono Wam z reaktywności, ze składu i naprawdę coraz częściej się zdarza tak, że wapna odrobinę droższe wychodzą finalnie taniej, to Wy macie być pewni, że te liczby daję Wam nie z kosmosu, nie z sufitu, ale w oparciu o reguły chemii rolnej. I tak właśnie tworzę algorytmy, tak właśnie tworzę dla Was te swoje narzędzia doradcze, bo Wy macie ode mnie mieć gotowca. Taka jest, kochani, moja rola dla Was. Moja jako agronoma, dla Was jako dla moich hektarowców.